W dzisiejszym programie rakiety Wojsk Obrony Przeciwlotniczej oraz artyleria bezlitośnie ścigają latające imitatory celi. Na poligonie w Ustce obserwowaliśmy ćwiczenie Wysiłek 14. Saperzy z 4. Głogowskiego Batalionu Inżynieryjnego nie narzekają na brak pracy. W tym roku zareagowali już na blisko 140 zgłoszeń. Zobaczymy, jak wygląda codzienna praca żołnierzy z saperskiego patrolu. Polskie bezzałogowe systemy latające słyną na cały świat. Korzysta z nich również wojsko. Najciekawszym z nich przyjrzeliśmy się na zorganizowanej w Krakowie droniadzie. Około 1700 żołnierzy zjechało na poligon w Ustce, by ćwiczyć strzelania rakietowe i artyleryjskie. Zestawy przeciwlotnicze Kub i OSA, słynne Gromy oraz armaty ZU-23. Cały ten militarny arsenał sprawdzał swoją skuteczność na corocznym ćwiczeniu wojsk przeciwlotniczych pod kryptonimem Wysiłek 14.
Siły zbrojne Mondy mają za zadanie opanowanie spornego terenu na północ od Bydgoszczy, terenu ropo- i gazonośnego i utworzenie tam autonomicznej Republiki Kujawskiej. Pododdziały Mondy prowadzą działania zaczepne na głównym kierunku uderzenia Gdynia-Drawsko-Pomorskie. Siły powietrzne realizują uderzenia zmasowane celem izolacji rejonu działań.
Ćwiczenie pod kryptonimem Wysiłek 14 ma na celu sprawdzenie przygotowania 3. Dywizjonu Przeciwlotniczego oraz Batalionu Logistycznego naszego pułku. Temat tego ćwiczenia: osłona przeciwlotnicza wybranych elementów ugrupowania bojowego Brygady Zmechanizowanej w obronie Wybrzeża Morskiego.
Jestem szefem zespołu strony przeciwnej. Moim celem jest jak najbardziej skomplikować sytuację ćwiczącego dowódcy dywizjonu, aby sprawdzić wszystkie systemy i podsystemy, czy osiągnął gotowość do wykonywania zadań zgodnie z przeznaczeniem.
Po cyklu przygotowań na poligonach przykoszarowych, na poligonie w Nadarzycach doszliśmy do finalnego etapu, wykonanie realnych strzelań bojowych, zarówno z zestawów typu OSA, jak również z zestawów KUB i zestawów artyleryjsko-rakietowych. Jest to finalny etap sprawdzianu ich zdolności i umiejętności bojowych.
Za chwilę strzelanie według zadania numer 12. Artyleryjsko-rakietowy, to znaczy będzie strzelała i artyleria, i ogień rakiety Grom do oddalającego się bezpilotowego obiektu powietrznego.
Jest to sprawdzenie prawidłowości wyszkolenia tego dywizjonu, ale nie tylko. Sprawdzenie też jego morale, dyscypliny oraz umiejętności rażenia celów powietrznych.
Za chwilę będzie start rakiety. Gratulacje dla 6. Brygady Powietrzno-Desantowej.
Około 10 lat temu wojsko używało zmodyfikowanych rakiet typu powietrze-powietrze jako cele. Ich główną wadą był niekierowany lot i krótki czas przebywania w powietrzu. No i narodziła się właśnie koncepcja tego, żeby stworzyć imitator celu powietrznego, który po pierwsze mógłby długo przebywać w powietrzu, po drugie można by tworzyć szereg scenariuszy po to, żeby realizować różne metody szkolenia wojska. Obecnie jest to system, który nazywa się Vermin. Ten samolot o nazwie Shogun jest jednym z elementów tego systemu.
Zaraz powinny nastąpić start rakiet. Zadanie otrzymała pierwsza bateria.
Na pewno sytuację bardzo skomplikowaliśmy żołnierzom w momencie, kiedy wprowadziliśmy system Vermin, czyli nie pojedynczą platformę J7 Shogun, tylko dzięki temu, że zrobiliśmy automatyczną wyrzutnię do startu, możemy powielać kolejne starty w bardzo krótkim czasie, jeden za drugim podczas strzelań bojowych.
Imitator celu powietrznego Shogun to przede wszystkim urealnienie sytuacji powietrznej dla strzelających pododdziałów. Tutaj dowódca dywizjonu będzie miał szeroką możliwość kierowania ogniem dywizjonu, a także będzie mógł zarządzać polem rozpoznania dywizjonu w ten sposób, żeby każdy pododdział wykonujący to zadanie mógł zadanie wykonać i sprawdzić swoje umiejętności do realnie działającego lotniska.
Samolot jest to w układzie klasycznym z napędem ciągnącym, jak widać, z usterzeniem typu V, motylkowym tak zwanym. Jakie były główne założenia przy konstruowaniu tego samolotu? No przede wszystkim, że ma być prosty w obsłudze, w miarę szybki i odporny na trudne warunki atmosferyczne. Cała ta część to można powiedzieć jest jeden wielki zbiornik paliwa. Pierwotnie miał 7 litrów paliwa, teraz ma 13. Także znacząco wydłużyliśmy czas lotu. Maksymalnie to prawie 1,5 godziny, ale dla żołnierzy klasyczny cykl ćwiczeń to jest około godziny. Konstrukcja mogłaby być dużo bardziej wyrafinowana, ale no cały czas musimy pamiętać o tym, że jest to samolot do zniszczenia.
Nastąpił start pierwszej rakiety. Druga rakieta. Rakiety naprowadzają się na cel. Bezpośrednie trafienie.
Wizualnie zaobserwować da się niewiele, natomiast mamy rozwinięte środki obiektywnej kontroli, które pozwolą na weryfikację precyzji naprowadzania rakiet. Wówczas po analizie będziemy mogli obiektywnie ocenić, z jaką precyzją doprowadzane są rakiety do imitowanych celi powietrznych.
Jeśli chodzi o parametry platformy, to najistotniejsze z punktu widzenia użytkownika, czyli Wojsk Obrony Przeciwlotniczej, jest prędkość tego samolotu i typowa prędkość przelotowa wynosi około 250 km na godzinę. Maksymalne pułapy, które osiągnęliśmy, to było około 3,5 tysiąca metrów. Dzisiejsze naloty były z 2000 metrów. Pionowa prędkość wznoszenia wynosząca około 10 metrów na sekundę, czyli 36 km na godzinę. Pneumatyczna wyrzutnia startowa. W tej chwili w zasadzie już nie wyobrażamy sobie wykonywania lotów bez niej. Samolot może bezpiecznie wystartować z prędkością V0 około 20 metrów na sekundę. W przypadku wyrzutni pneumatycznej my przez cały fragment rozpędzania zadajemy mu jednakową siłę, działamy na uchwyty jednakową siłą i on równo, systematycznie schodzi z wyrzutni i startuje z prędkością, która zapewnia mu bardzo dobre warunki do tego, aby kontynuować lot. Tutaj każdy samolot jest troszkę inny, każdy ma swoje kaprysy, jak to koledzy mówią. I też teraz do niektórych egzemplarzy się przyzwyczajamy i jest nam naprawdę szkoda, że akurat ten musi polec akurat w tym locie.
Symulator nie oddaje tej atmosfery napięcia przed wykonaniem realnych strzelań. A trudność polega na tym, że cele, które są odpalane, mają bardzo małą skuteczną powierzchnię odbicia i czas przebywania w powietrzu również jest bardzo krótki, czyli ta perfekcja i szybkość działania, wykrycia i precyzyjnego doprowadzenia jest tutaj kluczową dla pozytywnego wykonania zadań.
Odebrałem. Przejść na S.
Cel na zapytanie nie odpowiada. Cel w granicach parametrów.
S, uwaga!
20!
Mimo dziesiątek lat, jakie upłynęły od II wojny światowej, na placach budowy, w lasach i na polach wciąż możemy natknąć się na niebezpieczne niewypały. W takim przypadku do akcji trzeba ściągnąć jak najszybciej profesjonalistów, ekipę saperskiego patrolu.
Jeździmy cały rok codziennie do kilku zgłoszeń. Najwięcej jest pocisków artyleryjskich, granatów moździerzowych.
Miejsce znaleziska to będzie miejscowość Głuszyce. Pocisk moździerzowy, tak? Jedna sztuka raczej, tak? Przyjmuję zgłoszenie, przekazuję dane do dowódcy patrolu rozminowania i poinformuję pana, w jakim czasie będzie to realizowane. Cały proces zgłoszenia polega na tym, iż osoba postronna, gdy znajduje taki niewybuch, niewypał, zgłasza to na policję. Policja przekazuje do oficera dyżurnego danej jednostki. Informacja taka wędruje do centralnego systemu o nazwie SI Patrol. Tam są odnotowywane wszelkie dane i informacje na temat konkretnego zgłoszenia. Między innymi kto zgłasza, kto znalazł, miejsce znaleziska i tak dalej.
Myśmy zrealizowali w tym roku już 140 zgłoszeń i zniszczyliśmy niewybuchów więcej niż w tamtym całym roku. Wszystkie osoby postronne, które znajdą niewybuchy, niewypały gdziekolwiek, powinny zgłosić to na policję, oznaczyć to miejsce w jakiś tam sposób, żeby to znaleźć później, żeby pokazać policji. Nie uderzamy, nie manipulujemy tymi przedmiotami. No i policja oczywiście zabezpiecza to do naszego przyjazdu.
W miejscu znalezienia danego niewybuchu okolice są przeszukiwane tak, aby dwa razy czy też więcej razy nie jeździć w to samo miejsce. Wiadomo, jeżeli jest wykryte więcej przedmiotów, wtedy kilkakrotnie trzeba podjechać autem i dane niewybuchy przetransportować.
Jeśli znajdujemy niewybuch, niewypał na przykład na jakimś terenie, należy zabezpieczyć to miejsce w ten sposób, że najlepiej to ogrodzić tym, co się tam ma na miejscu, prawda, jakąś gałęzią, tak żeby nie można było wejść na to bezpośrednio, powiadomić policję lub zadzwonić na 112 i policja zabezpiecza do naszego przyjazdu.
UAV, bezzałogowe systemy latające, samoloty bezzałogowe czy drony. Mamy wiele określeń dla latających maszyn programowanych lub zdalnie sterowanych. Choć tworzymy je od niedawna, szeroko wykorzystywane są w każdej nowoczesnej armii. Okazją, by przyjrzeć się z bliska tym tajemniczym maszynom, była zorganizowana w Krakowie Droniada.
Zgromadziliśmy w jednym miejscu przedsiębiorców, przedstawicieli administracji publicznej, wojska, Straży Granicznej, koła naukowe. To pierwszy raz, kiedy na jednej imprezie oni mogą wspólnie startować i pokazywać swoje kompetencje w zakresie bezzałogowych systemów latających czy też maszyn lądowych.
Orbiter praktycznie występował na każdej misji Wojska Polskiego. Platforma służy do tego, aby, wiadomo, rozpoznać przeciwnika, działania przeciwnika, rozpoznać budynek na przykład. Możemy śledzić też cele, które się poruszają, czyli pojazdy przeciwników, ruchy wojsk. Długość lotu to jest 1,5 godziny. Waga tego samolotu wynosi 9 kg. Zasięg teoretyczny jest to 15 km.
Najbardziej widoczna i najważniejsza rzecz w tej platformie to jest głowica. W tym akurat ustawieniu mamy głowicę dzienną. Kadłub główny, tu znajdują się najważniejsze komponenty całego samolotu. Silnik, skrzydła, lewe, prawe. Tu mamy winglety, światła. Platforma jest w układzie latającego skrzydła, czyli według teorii lotniczej najbardziej wydajna konstrukcja do latania.
Tego typu aparaty są bardzo przydatne w rozpoznaniu przede wszystkim, w wykrywaniu, w monitorowaniu sytuacji. Sprawdziły się elegancko w Afganistanie, jeśli idzie o służenie żołnierzom, więc mają swoją przyszłość nie tylko w takim powszechnym użyciu, ale właśnie, a może przede wszystkim w pierwszej kolejności w zastosowaniach wojskowych.
Proszę. To tak jest, na telebinie proszę zwrócić uwagę, to jest rzecz bardzo wartościowa. Pamiętajcie, przynajmniej z mojej perspektywy, najważniejsze jest to, co widzi bezzałogowiec, nie jego kształt. Ważne jest, co potrafi.
KF-7 Y6 to jest platforma wielowirnikowa przeznaczona na zawody międzynarodowe, które odbędą się w sierpniu tego roku w Holandii i misja będzie polegać na przeprowadzeniu misji ratunkowej w miasteczku wojskowym. Będzie scenariusz po wystąpieniu katastrofy naturalnej i misje będą polegać na automatycznym wykonywaniu różnych zadań, takich jak wlot przez okna, wykrywanie cyfr, tworzenie map terenów, a także inne jak tworzenie map pomieszczeń. Także takie zastosowanie bardziej dla służb ratunkowych i służb antyterrorystycznych.
Nasz samolot, który tutaj przedstawiamy, to bezzałogowy samolot o rozpiętości 3,4 metra i masie startowej 25 kg. Jest to konstrukcja, którą budujemy tak naprawdę na zawody UAV Outback Challenge, które odbędą się na koniec września tego roku w Australii. Naszą misją i misją dla naszego samolotu tam na miejscu jest odnalezienie rozbitka na pustkowiu i dostarczenie mu pakietu pomocy. Przy czym samolot ma to zrobić autonomicznie w pełni i 10 km od miejsca startu ma odszukać również rozbitka w terenie 1,5 na 2,5 km, także to zadanie jest dosyć skomplikowane. Nad całością pracuje około 10 osób. Od sierpnia zeszłego roku rozpoczęliśmy budowę. Razem wykonaliśmy i platformę latającą, czyli samolot właśnie, jak i system autopilota i system wizji, który będzie rozpoznawał na miejscu tego rozbitka oraz stację naziemną i oprogramowanie tej stacji naziemnej. Także kompletnie ten system jest naszego autorstwa i mamy nad nim pełną kontrolę.
I cała sztuka, żeby osoby, które tutaj dzisiaj z nami będą, chciały rozwijać swoje kompetencje w dziedzinie robotyki u nas na rzecz polskiej nauki, polskiej gospodarki.
Bezzałogowiec ten został opracowany 7 lat temu w ramach mojego doktoratu. Zasięg jest generalnie ograniczony ilością paliwa, które możemy zatankować na pokład. Jest to od 1 do 2 litra. Ponieważ jest to śmigłowiec, jego zasadniczą cechą jest możliwość wykonania zawisu, więc generalnie możemy wisieć przez 2 godziny na pewnej wysokości, na przykład kilometra i obserwować teren, lub wykonywać lot z prędkością 250 km na godzinę. Głowica jest wyposażona w kamerę dzienną, w kamerę termowizyjną, w laser Dalmierz laserowy i wskaźnik podświetlania celu. Czyli to jest takie kompleksowe rozwiązanie typowe, gdzie może być właśnie stosowane w służbach mundurowych, dla policja, straż pożarna, monitorowanie granic lub zastosowania typowo właśnie wojskowe.
Na początku drogi jesteśmy, ale pewne sukcesy, bym powiedział, wśród młodzieży odnotowujemy bardzo wyraźne, wśród studentów, którzy wygrywają szereg różnych konkursów na świecie i to dobrze rokuje moim zdaniem dla perspektyw rozwoju własnej produkcji tego typu aparatów. Mamy ogromną szansę, żeby się jakoś w tej czołówce spróbować załapać, nie zostać w dołkach startowych.